Witajcie, nazywam się Ryszard Kowalak, a to jest kolejny odcinek M S Minifigi. Otwieram. Jej, jeszcze nie założyłem mu głowy, a już jestem zachwycony. A mowa oczywiście o kosmicie, kosmicznym wojowniku. Ma on świetnie dopracowane spodnie w kolorze jasno-niebieskim z ciemno-niebieskim łącznikiem. No nie, to nie jest ciemno-niebieski, to jest po prostu niebieski łącznik. Wyżej natomiast jest torsik, który w całości jest jasno-niebieski, poza zielonymi kosmitowymi rączkami i ma nadruk zarówno z przodu, jak i z tyłu. I to nadruk świetny. Trudno mi co prawda tutaj wyszczególnić jakiś jeden najlepszy, najbardziej godny uwagi detal. Po prostu całokształt jest świetnie skomponowany i wspaniale wygląda. Tylko częściowo będzie zasłonięty przez głowę, dlatego nie założyłem jej od razu. Głowa jest z trochę gumowego plastiku, ale to było do przewidzenia. W końcu to jednorazowy element wyprodukowany przez Lego. Ewentualnie wykopią go za jakieś dwie trzy serie i dodadzą tu szminkę, tak jak to było z kobietą robot i panią Cyklop. Zresztą pani Cyklop jest właśnie w tej serii. Wracając do meritum, twarzyczka jest świetna. Przywodzi mi na myśl Udy z Doktora Who. Oczy są niebieskie i dzięki temu świetnie pasują do stroju i sprawiają, że cała postać wygląda dość łagodnie. Natomiast ten nadruk na samej czaszce przywodzi na myśl nadruki na legowych dinozaurach i też jak najbardziej pasuje, robi jak najbardziej pozytywne wrażenie. Jako broń otrzymujemy Taki oto blaster, do którego możemy tutaj coś przypiąć, na przykład strzykawkę, wraz z tym dość pospolitym elementem Lego, który tutaj symbolizuje to, że jest to broń laserowa. Reasumując, jak wygląda całokształt? Całokształt wygląda świetnie. Jestem absolutnie oczarowany tą figurką. Jeżeli tak mają wyglądać kosmici, a kosmonauci tak jak widzieliśmy dwa odcinki temu, to ja kibicuję kosmitom. Tym bardziej, że poprzednia figurka, która bardzo mi się podobała, czyli Evil Mech, też ma w nazwie Evil, czyli jest zły, kosmiczny. A ten czarodziej z tej serii też ma nazwę Evil. Czyli co? Wszystko co złe to dobre? Taki płynie z tego morał? To było na tyle na dzisiaj. My widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się.